Dzień dobry. Najlepsza książka tego sezonu, proszę Państwa. Weronika Kostrzewa, ze mną ojciec Jacek Wolan, PR. 9 kobiet rozmawia, właściwie Magdalena Kędzierska-Zaporowska rozmawia z 8 kobietami o Kościele, o wierze, o Jezusie, o księżach, o duchownych, o tym wszystkim i my dzisiaj dopytujemy, żeby rozwinąć pewne wątki z tej książki. Ja bym chciała ojca zapytać o rodziny, ale właśnie w zupełnie innym kontekście niż pyta się w Kościele, bo rodzina odmieniana jest przez wszystkie przypadki. Dla rodziny, z rodziną, przez rodzinę, za rodziną, do tego macierzyństwo, ojcostwo, potomstwo. I można odnieść wrażenie, że osoby żyjące w pojedynkę, nie zakładające rodziny z różnych powodów, mogą poczuć się odsunięte na boczny tor, w takim sensie nawet poświęcania uwagi. Tak zwani single mogą się czuć mniej wartościowi dla wspólnoty Kościoła. Jak uzdrowić taką sytuację?
No to jest w ogóle pytanie, czy rozumiemy tych singli jako taki stan przejściowy, czy jako stan docelowy. Bo jeżeli zrozumiemy jako stan przejściowy, no to oczywiście one i tak, i tak będą gdzieś tam szukać swojej drugiej połówki, więc docelowo i tak, i tak będą trafiać do duszpasterstwa dla rodzin. Natomiast jeżeli to ma być taki stan docelowy, no to jest w ogóle pytanie o miejsce takich ludzi w Kościele i ono jest, przyznaję, że zasadne. Być może nadszedł czas, żeby sobie zadawać takie pytanie, jakie to jest miejsce i czym w Kościele, w jaki sposób mogą w Kościele swoje miejsce odnajdywać. Tak jak był taki czas w Kościele, kiedy zastanawiano się nad miejscem kobiet, czy cały czas się zastanawiamy nad miejscem kobiet. Przecież był taki czas, że zastanawiano się nad miejscem w ogóle osób świeckich w Kościele, dlatego że Kościół kojarzono przede wszystkim z duchownymi i to jeszcze pokutuje, dlatego że jak mówimy Kościół, to najczęściej mamy na myśli właśnie duchownych, więc być może nadszedł taki czas, żeby sobie zadać pytanie, jakie jest miejsce osób samotnych, którzy są w Kościele, chcą żyć w Kościele, chcą się rozwijać w Kościele, chcą rozwijać swoją duchowość, ale również uczestniczyć w życiu Kościoła jako wspólnoty. Więc pytanie jest całkowicie zasadne. Ja sam jestem ciekaw, w jakim kierunku ta świadomość, czy też samoświadomość takich osób pójdzie i mam nadzieję, że również ta książka też się przyczyni do tego, żeby właśnie tę świadomość rozwijać.
Ja mam tylko nadzieję, że jak ojciec mówi docelowy, to ci, którzy się oburzają, to zdają sobie teraz sprawę z tego, że on może być z wyboru docelowy, ale też niekoniecznie z wyboru. Może o tym warto głośno mówić.
No to zdecydowanie tak, bo oczywiście nawet w Ewangeliach mamy takie fragmenty, które mówią wyraźnie, że przecież są tacy, którzy po prostu są niezdatni do małżeństwa, bynajmniej nie dlatego, że nie chcą, tylko po prostu jakaś sytuacja taka i zdrowotna, czy też społeczna wymusiła na nich, że nie mogą odnaleźć swojej drugiej połówki, ale są tacy, którzy się na życie w celibacie decydują i jest też taka motywacja ze względu na Królestwo Niebieskie i oni wybierają właśnie taką drogę życia w samotności ze względu na Królestwo Niebieskie. My to mamy instytucjonalnie uporządkowane w tej chwili w Kościele, dlatego że to są tak zwani celibatariusze, czyli osoby, które żyją w zakonach, osoby, które żyją jako kapłani diecezjalni. Natomiast jest pytanie właśnie, co z osobami, które nie chcą wejść czy nie czują, że są powołani do takiej ścieżki właśnie instytucjonalnego celibatu, a chcą żyć w samotności, chcą właśnie funkcjonować, no nie tylko funkcjonować, takie brzydkie słowo funkcjonować, tylko po prostu chcą żyć i chcą się czuć pełnowartościowymi członkami Kościoła.
A może chcą żyć w małżeństwie, tylko drugiej połowy nie spotkali, albo tak się życie po prostu ułożyło. Proszę Państwa, więcej takich refleksji właśnie i tematów do rozmowy właśnie po tej książce. To my wychowamy Kościół. Ojca nie oburza, że tu same kobiety?
Nie, ja właśnie bardzo z taką ciekawością przeczytałem już, jeszcze się przyznam, nie wszystkie rozdziały, ale już część tej książki przeczytałem. Bardzo się cieszę właśnie, że kobiety zabrały głos. Zresztą w ogóle kobiety fantastyczne i kobiety, które no, każda ma swoją ścieżkę też własnego rozwoju takiego osobistego, własnego rozwoju też zawodowego, no i też w jakiś sposób uczestniczą w życiu Kościoła. Więc to jest wielkie bogactwo tej książki.
Każdy ma swoją ścieżkę i każdy uczestniczy w życiu Kościoła i z taką puentą chciałabym, żebyśmy dzisiaj się rozstali. Ojciec ma jeszcze kilka rozmów do przeczytania z książki. Może Państwo mają przed sobą jeszcze 8, dlatego zazdroszczę. Bardzo serdecznie dziękujemy i ojcu bardzo serdecznie dziękuję. Ojciec Jacek Wolan, PR i Weronika Kostrzewa. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo i pozdrawiamy.